W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. wiadomo, co spadło w Polsce, jest reakcja MSZ, brutalny atak na Ukrainę, Zełenski reaguje, mocna presja na Ukrainę, pieniądze już nie popłyną. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. W tle negocjacji pokojowych między Ukrainą a Rosją wczoraj nad ranem w Polsce miał miejsce kolejny groźny incydent, ponieważ w województwie lubelskim w okolicy miejscowości Osiny spadł niezidentyfikowany obiekt, a jak wynika z ustaleń reporterów, był to dron wojskowy. Zespół prokuratorów razem z wojskiem pracuje na miejscu eksplozji niezidentyfikowanego obiektu w lubelskich Osinach. Ze wstępnych ustaleń prokuratury wynika, że w nocy na pole kukurydzy spadł wojskowy dron. Do jego uszkodzenia doszło na skutek działania materiałów wybuchowych, przekazał Michał Krasoń, reporter RMF FM. Głos w tej sprawie zabrał też szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz, który nie wykluczył żadnej z hipotez, przy czym zaznaczył, że najprawdopodobniej był to właśnie dron.
Jesteśmy państwem graniczącym z miejscem, gdzie się odbywa, trwa pełnoskalowy konflikt. Analizujemy wszystkie potencjalne i możliwe scenariusze. Jeśli chodzi o meldunek dowódcy operacyjnego dotyczący przestrzeni powietrznej, bo taki otrzymałem dzisiaj rano, jak każdego ranka, systemy radiolokacyjne według wstępnej analizy nie zanotowały naruszenia przestrzeni powietrznej, co nie oznacza, że nie będziemy weryfikować w tym zakresie i to jest też jedna z hipotez, którą trzeba brać pod uwagę. To są małe obiekty, drony są małymi obiektami, bo najprawdopodobniej mówimy o dronie, który rozbił się. Nie nosi on na razie z tych informacji, na razie podkreślam, znamion, które by świadczyły od razu o charakterze militarnym, więc też nie należy wykluczyć, że możemy mieć do czynienia z dronem przemytniczym.
Co więcej, szef MON nie wykluczył też, że wczorajszy incydent na Lubelszczyźnie mógł być celowym aktem sabotażu.
I nie należy wykluczyć czegoś, co miało też miejsce w innych państwach, aktów sabotażu, czyli działania związanego z dywersją, sabotażem na terytorium Rzeczpospolitej. Do tej pory mieliśmy do czynienia z podpaleniami, jak na Marywilskiej. Tu już wiemy, że to było zdarzenie inspirowane ze strony Federacji Rosyjskiej.
W podobnym tonie wypowiedział się także wojewoda lubelski, który mówił o niezidentyfikowanym obiekcie powietrznym.
To, co wiemy na chwilę obecną, tak jak Państwo usłyszeli, to to, że niezidentyfikowany obiekt z powietrza. Nie chciałbym się tutaj wypowiadać dokładnie <clears throat> na temat parametrów technicznych ani szczegółów eksplozji, dlatego że są od tego odpowiednie służby. Mamy do czynienia ze szczątkami, teren jest zabezpieczony, wszystkie służby na miejscu pracują. Na chwilę obecną Jest na miejscu z nami przedstawiciel Komendy Wojewódzkiej Policji, która w takich wypadkach w pierwszej kolejności odpowiada za zabezpieczenie terenu. Czekamy na prokuraturę okręgową i przedstawicieli wojska, które w tym wypadku dalej będą prowadzić czynności.
Następnie pojawił się komunikat dowództwa operacyjnego informujący o ewentualnym naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej. W odniesieniu do informacji o znalezieniu szczątków obiektu na terenie powiatu łukowskiego informujemy, że po przeprowadzeniu wstępnych analiz zapisów systemów radiolokacyjnych minionej nocy nie zarejestrowano naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej ani z kierunku Ukrainy, ani Białorusi, czytamy w komunikacie. Później jednak rzecznik MSZ rozwiał wątpliwości i w rozmowie z agencją Reuters powiedział, co spadło wczoraj na terenie Polski. Obiekt, który w nocy wylądował na polu kukurydzy we wschodniej Polsce, był rosyjską wersją drona Shahed, przekazał rzecznik, po czym szef dyplomacji zapowiedział oficjalny protest. Kolejne naruszenie naszej przestrzeni powietrznej ze wschodu potwierdza, że najważniejszą misją Polski wobec NATO jest obrona naszego własnego terytorium. Będzie protest MSZ wobec sprawcy, napisał Sikorski. Co ciekawe, podczas tej samej konferencji prasowej szef MON kolejny raz zabrał głos w sprawie wysłania polskich wojsk na Ukrainę i kolejny raz zaznaczył, że taka opcja jest niemożliwa.
Jeszcze raz. W Waszyngtonie nie było spotkania koalicji chętnych. W Waszyngtonie było spotkanie prezydenta Trumpa, prezydenta Zełenskiego i liderów krajów europejskich zaproszonych przez prezydenta Trumpa do Waszyngtonu. Spotkanie koalicji chętnych odbyło się wczoraj i w tym spotkaniu wziął udział premier Tusk, reprezentując po raz kolejny Polskę. W niedzielę w tym spotkaniu brał premier Sikorski. Nie było spotkania koalicji chętnych, w którym bierze udział ponad 30 państw. Biorą udział struktury natowskie i struktury Unii Europejskiej, szefowa Komisji Europejskiej i szef NATO. Pod przewodnictwem Francji i Wielkiej Brytanii jest przygotowywana koncepcja wsparcia Ukrainy po ewentualnym zawieszeniu broni lub osiągnięciu pokoju, podpisania pokoju, roli tych państw, jak można wspierać Ukrainę. Spośród państw, które są zgromadzone w koalicji chętnych, część mówi, jesteśmy gotowi wysyłać wojska na Ukrainę. O tym publicznie na przykład mówi prezydent Macron od dawna. Część państw, takich jak Polska, ale nie tylko Polska. Nasi sojusznicy w NATO, też będący na wschodniej flance, duże państwa europejskie, też mówią, nie chcemy i nie planujemy i nie wyślemy wojsk swoich na Ukrainę. Więc nieprawdą jest to, co pani cytowała, że koalicja chętnych to jest koalicja tych, którzy wysyłają czy chcą wysłać wojska na Ukrainę.
Tymczasem Rosja kolejny raz dokonała brutalnego ataku na Ukrainę, o czym poinformował prezydent Zełenski, który wrócił już ze szczytu w Ameryce. Wczoraj w nocy w wyniku ataku dronów na Ochtyrkę w obwodzie sumskim rannych zostało 14 osób. Rodzina z rannymi dziećmi, 5 miesięcy, 4 lata i 6 lat, zwróciła się o pomoc po ataku. W Konstantyniówce w obwodzie donieckim atak bombą szybowcową uszkodził 5 budynków mieszkalnych, a co najmniej 3 osoby wciąż pozostają pod gruzami. Akcja ratunkowa trwa. Doszło również do zdradzieckiego ataku na stację dystrybucji gazu w obwodzie odeskim. Ostrzał objął również obwody czernichowski, charkowski i połtawski. W sumie użyto ponad 60 dronów i pocisku balistycznego, napisał Zełenski, dołączając nagranie z całego zdarzenia, po czym wezwał do wywarcia jeszcze większej presji. Wszystkie te ataki są demonstracyjne i tylko potwierdzają potrzebę wywierania presji na Moskwę, konieczność nałożenia nowych sankcji i ceł, dopóki dyplomacja nie osiągnie pełnej skuteczności, apelował Zełenski. W szczere intencje Rosji nie wierzy też Emmanuel Macron, który podczas wywiadu wprost nazwał Putina drapieżnikiem i ogrem.
Et donc je pense que la Russie est devenue durablement une puissance de déstabilisation et une menace potentielle pour beaucoup d'entre nous.
Uważam, że Rosja stała się trwałym czynnikiem destabilizującym i potencjalnym zagrożeniem dla wielu z nas. A poziom inwestycji, jakie poczyniła w ostatnich latach, nie spadnie z dnia na dzień, ze 100 do 0.
Et que le niveau d'investissement qu'elle a consenti ces dernières années ne passe pas de 100 à 0 du jour au lendemain.
Zatem kraj, który inwestuje 40% swojego budżetu w taki sprzęt, który zmobilizował armię liczącą tyle osób, nie powróci do stanu pokoju i otwartego systemu demokratycznego z dnia na dzień.
Et donc un pays qui investit 40% de son budget dans de tels équipements, qui a mobilisé une armée de plus d'1 300 000 hommes, il ne reviendra pas à un état de paix et un système démocratique ouvert du jour au lendemain.
Nie bądźmy naiwni.
Ne soyons pas naïfs.
Dlatego też, również dla własnego przetrwania, on musi nadal jeść.
Et donc, y compris pour sa propre survie, il a besoin de continuer de manger.
Bo jest drapieżnikiem.
Voilà.
To ogr u naszych bram.
Et donc, c'est un prédateur, c'est un ogre à nos portes.
Nie twierdzę, że jutro Francja zostanie zaatakowana, ale w końcu to zagrożenie dla Europejczyków.
Et je ne dis pas que dès demain, c'est la France qui sera attaquée, mais enfin, c'est une menace pour les Européens.
Nie bądźmy naiwni.
Il ne faut pas être naïf.
Co więcej, w innym wywiadzie dla NBC News prezydent Macron jasno określił, że anektowane terytoria ukraińskie nie zostaną uznane przez Europę.
They got a lot of territories after the first phase of the war between February and summer 2020.
W pierwszej fazie wojny, trwającej od lutego do lata 2022 roku, zdobyli oni wiele terytoriów.
But because the Ukrainian army and the Ukrainian people did organize themselves very impressively, because we organized
Jednak dzięki imponującej mobilizacji armii ukraińskiej i całego narodu ukraińskiego, a także dzięki bezprecedensowemu wsparciu, udało im się ich odepchnąć pod koniec drugiego półrocza 2022 roku.
unprecedented support, they managed to push them back at the end of the second semester of 2022.
A jeśli weźmiemy pod uwagę sytuację między listopadem 2022 roku a dniem dzisiejszym, to minęło ponad 1000 dni wojny.
And if you take the situation between November 2022 and now, more than 1,000 days of war, the Russian army took less than 1% of the Ukrainian territory.
Armia rosyjska zajęła mniej niż 1% terytorium Ukrainy.
So I want
Chciałbym więc, aby wszyscy słuchający nas i oglądający wasz program mieli świadomość, że Rosjanie nie radzą sobie tak dobrze.
everybody listening to us and watching your program to be aware of the fact that the Russians, they are Not performing well there.
3,5 roku temu rozpoczęli specjalną operację, która miała trwać 3 tygodnie.
3.5 years ago, they launched a special operation which was supposed to last 3 weeks.
A podczas ostatniego tysięcznego dnia zajęte mieli mniej niż 1% terytorium Ukrainy.
And during the past 1,000 days, they took less than 1% of the Ukrainian territory. So all those who are saying Ukrainians are lost, they will lose, it's a total fake.
Wszyscy, którzy twierdzą, że Ukraińcy są przegrani, przegrają. To są całkowicie fałszywe informacje.
Now, when we speak about territory, this is the Ukrainian president and the Ukrainian people to discuss about it.
Teraz, kiedy mówimy o terytorium, to jest to kwestia do omówienia przez prezydenta Ukrainy i naród ukraiński. Nie jest to moim zadaniem i absolutnie niedopuszczalne jest, aby wszyscy przywódcy o tym dyskutowali.
It's not my job. And it's absolutely unacceptable to have all the leaders discussing about that. And your president was very clear before that as well.
Wasz prezydent wyraził się bardzo jasno wcześniej.
Why? Because it's about sovereignty. And so
Dlaczego?
the day we start accepting
Ponieważ chodzi o suwerenność.
the recognition
Bo dzień, w którym zaczniemy akceptować uznanie terytoriów zajętych siłą, będzie to oznaczało koniec porządku międzynarodowego.
of territories being taken by force, this is just the end of international order.
Jak chcesz, żebyśmy jako społeczeństwo byli wiarygodni w innych częściach Europy, w Afryce?
How do you want us collectively to be credible in other places in Europe, in Africa?
Jak chcesz, żebyśmy nadal prowadzili debatę na temat Tajwanu?
How do you want us to keep having debate on Taiwan?
Czy naprawdę wierzycie, że jeśli uznamy część Donbasu lub Krymu, czy nie wiem czego jeszcze, i powiecie okej, bo to nie jest nie wiem co,
Do you believe once again, if we recognize part of Donbass, Crimea, or I don't know what, and you say, okay, because this is, I don't know what, nuclear power, it's okay.
to jest w porządku? Nie ma już porządku międzynarodowego. To nie jest zgodne z Kartą Narodów Zjednoczonych.
It's no more international order. This is not compliant with the UN Charter.
A dzień po utracie naszej zbiorowej wiarygodności USA, Europy, wszyscy stali członkowie Rady Bezpieczeństwa staną się całkowicie niczym w stosunku do wszystkich innych, którzy uważają nas za gwaranta bezpieczeństwa.
And the day our collective credibility, the US, Europeans, all the permanent members of the Security Council will be totally zero vis-à-vis all the others who think we are the guarantee in last resort.
Tymczasem Donald Trump w wywiadzie dla stacji Fox News oświadczył, że powrót Krymu do Ukrainy jest niemożliwy, tak samo jeśli chodzi o członkostwo tego kraju w sojuszu NATO.
Mr. President, did y'all discuss any land swaps yesterday?
Panie prezydencie, czy wczoraj rozmawialiście o wymianie terytoriów, ponieważ dużo rozmawialiście o regionie Donbasu?
Because we talked a lot about the Donbass region, and what was the feeling in the room?
Jakie były nastroje?
What did the other leaders say about this?
Co powiedzieli na ten temat inni przywódcy?
Everybody can play cute but Ukrainians are going to get their life back.
Oni to rozumieją. Proszę posłuchać, każdy może udawać miłego i tak dalej, ale wie pan, Ukraina odzyska swoje życie, przestaną zabijać ludzi na całym terytorium i otrzymają dużo ziemi.
They're going to stop having people killed all over the place, and they're going to get a lot of land. But this was a war, and Russia is a powerful military nation, whether people like it or not, it's a powerful nation.
Ale to była wojna, Rosja jest potężnym mocarstwem. Czy nam się to podoba, czy nie, to potężne mocarstwo. To znacznie większe państwo.
It's a much bigger nation. It's not a war that should have been started.
Nie powinno się było rozpoczynać tej wojny.
You don't do that.
Tak się nie postępuje.
You don't take on a nation that's 10 times your size.
Nie można atakować kraju 10 razy większego od siebie.
And military experts look, if it wasn't for the greatest military equipment, we make the greatest military equipment in the world, and we gave them, whatever.
Eksperci wojskowi to widzą. Gdyby nie najlepszy sprzęt wojskowy, który produkujemy, najlepszy na świecie, daliśmy wszystko, co wzięli. Prawdopodobnie też dużo pieniędzy.
They took probably a lot of money too, but they had tremendous, they had the Patriot missile, which is the best in the world.
Ale oni mieli patrioty. Mieli najlepsze pociski na świecie, cały sprzęt. Produkujemy zdecydowanie najlepszy sprzęt na świecie.
All the equipment, we make the best equipment in the world by far.
Wszystkie inne są niczym.
Everyone else is like nothing. So we gave them a lot of equipment.
Więc daliśmy im dużo sprzętu.
Now, with Said, the Ukrainian soldiers are brave as hell because they're fighting a force that's much, much bigger and in theory much more powerful.
Teraz mając to na uwadze, żołnierze ukraińscy są niezwykle odważni, ponieważ walczyli z siłą znacznie większą i potężniejszą. To nie jest tak, że się zatrzymali.
And it's not like they've stopped.
Zakładam, że wszyscy widzieliście mapę.
I assume you've all seen the map.
Znaczna część terytorium została zajęta.
Chunk of territory taken, and that territory has been taken.
Terytorium to zostało zajęte.
Now, they're talking about Donbass, but Donbass right now, as you know, is 79% owned and controlled by Russia.
Teraz mówię o Donbasie. Ale Donbas, jak wiecie, w 79% należy do Rosji i jest przez nią kontrolowany. Więc rozumieją, co to oznacza.
So they understand what that means.
Podobnie twierdzi też premier Słowacji Robert Fico, który uważa, że bez rezygnacji Ukrainy z członkostwa w NATO i strat terytorialnych wojna z Rosją się nie skończy.
Nemôže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie.
Jeśli chodzi o członkostwo w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Po vojne je každý generál, ale dovolím si pripomenúť, že odmietanie členstva Ukrajiny v NATO bolo z mojej strany jasné od prvých vyjadrení k vojne na Ukrajine, hoci som bol za tento postoj tvrdo kritizovaný.
Po wojnie każdy jest generałem, ale pozwolę sobie przypomnieć, że odrzucenie członkostwa Ukrainy w NATO było z mojej strony jasne od pierwszych wypowiedzi na temat wojny na Ukrainie, chociaż spotkała mnie za to ostra krytyka.
Rovnako je dôležité faktické porozumenie, že bez diskusie o územných zmenách na Ukrajine sa nepohneme.
Równie ważne jest faktyczne zrozumienie, że bez dyskusji na temat zmian terytorialnych na Ukrainie nie ruszymy z miejsca.
Ak tieto dve základné porozumenia, jedno ohľadne členstva v NATO a druhé o vojensky kontrolovaných územiach, budú viesť k prímeriu a k ukončeniu nezmyselného zabíjania Slovanov, proces otvorený americkým prezidentom bude treba považovať za jeho obrovský osobný úspech.
Jeśli te dwa podstawowe porozumienia, jedno dotyczące członkostwa w NATO, a drugie dotyczące terytoriów kontrolowanych przez wojsko, doprowadzą do zawieszenia broni i zakończenia bezsensownego zabijania Słowian. Proces rozpoczęty przez prezydenta Stanów Zjednoczonych należy uznać za jego ogromny osobisty sukces.
Môžem len vyjadriť ľútosť, že v Európskej únii sme museli čakať na Donalda Trumpa, aby nám ukázal cestu k mieru.
Mogę tylko wyrazić ubolewanie, że w Unii Europejskiej musieliśmy czekać na Donalda Trumpa, aby wskazał nam drogę do pokoju. Na terytorium Europy trwa konflikt zbrojny.
Vojnový konflikt máme na európskom území.
Logika podpowiada więc, że powinien on również zakończyć się na europejskiej ziemi, pod pełnym patronatem Unii Europejskiej.
Logika preto káže, že na európskej pôde pod plným patronátom Európskej únie mal byť aj ukončený.
Z kolei rzeczniczka Białego Domu podczas ostatniej konferencji prasowej potwierdziła, że wojska amerykańskie nie zostaną wysłane na Ukrainę w ramach gwarancji bezpieczeństwa.
The president has definitively stated U.S.
Prezydent jednoznacznie stwierdził, że amerykańskie wojska nie zostaną wysłane na Ukrainę, ale z pewnością możemy pomóc w koordynacji działań i być może zapewnić naszym europejskim sojusznikom inne środki gwarancji bezpieczeństwa.
boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies. The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, and he has directed his national security team to coordinate with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Prezydent rozumie, że gwarancje bezpieczeństwa mają kluczowe znaczenie dla zapewnienia trwałego pokoju i polecił swojemu zespołowi do spraw bezpieczeństwa koordynację działań z naszymi przyjaciółmi w Europie, a także dalszą współpracę i rozmowy w tych sprawach z Ukrainą i Rosją. Rzeczniczka dodała jednak, że Władimir Putin zgodził się na dwustronne spotkanie z Wołodymirem Zełenskim, czym potwierdziła doniesienia medialne oraz słowa niektórych europejskich liderów.
Following the encouraging conversations yesterday, President Trump spoke with President Putin by phone, and he agreed to begin the next phase of the peace process, a meeting between President Putin and President Zelensky, which would be followed, if necessary, by a trilateral meeting between President Putin, President Zelensky, and President Trump.
Po wczorajszych obiecujących rozmowach prezydent Trump rozmawiał telefonicznie z prezydentem Putinem i zgodził się rozpocząć kolejny etap procesu pokojowego, czyli spotkanie prezydenta Putina z prezydentem Zełenskim, po którym w razie potrzeby odbędzie się trójstronne spotkanie prezydenta Putina, prezydenta Zełenskiego i prezydenta Trumpa. Jak powiedział prezydent, wiceprezydent Vance, sekretarz Rubio i specjalny wysłannik Witkoff będą nadal koordynować działania z Rosją i Ukrainą, aby jak najszybciej doprowadzić do realizacji tego celu.
As the president said, Vice President Vance, Secretary Rubio, and Special Envoy Witkoff will continue to coordinate with Russia and Ukraine to make this happen as soon as possible.
Należy pamiętać, że przed zdecydowanym zwycięstwem prezydenta Trumpa w listopadzie zeszłego roku nie było widać końca krwawej walki.
It's very important to remember that before President Trump's landslide victory last November, there was no end in sight to this bloodshed. Now there may finally be light at the end of the tunnel and an opportunity for lasting peace.
Teraz w końcu może pojawić się światełko w tunelu i szansa na trwały pokój. To dlatego, że prezydent Trump jest prezydentem pokoju, a Ameryka ponownie stała się światowym liderem.
That's because President Trump is the peace president, and American leadership is back on the world It should not be lost on anyone in this room that world leaders are coming right here to Washington, D.C.
Nikt z obecnych tutaj nie powinien zapominać, że światowi przywódcy przybywają właśnie tutaj, do Waszyngtonu, aby uzyskać pomoc, podczas gdy poprzedni prezydenci podróżowali po całym świecie, aby przepraszać za Amerykę.
for help. While previous presidents have traveled halfway around the world to apologize for America, President Trump stands up for America, and he has firmly restored America's status as the undisputed leader of the free world.
Prezydent Trump staje w obronie Ameryki i zdecydowanie przywrócił jej status niekwestionowanego lidera wolnego świata. Również Siergiej Ławrow powtórzył, że Rosja zaproponowała Trumpowi zwiększenie liczby delegacji uczestniczących w bezpośrednich negocjacjach rosyjsko-ukraińskich. Jednak warto zwrócić uwagę, że nie ogłoszono bezpośredniego potwierdzenia zgody Putina na osobiste spotkanie z Zełenskim.
По итогам разговора телефонного вчера с президентом Трампом наш президент внес предложение не просто продолжить эти переговоры, но и подумать о том, чтобы повысить уровень глав делегации.
Po rozmowie telefonicznej z prezydentem Trumpem przedwczoraj nasz prezydent zaproponował nie tylko kontynuację rozmów, ale także rozważył podwyższenie rangi delegacji.
И как раз это вписывается в наше предложение, о котором я только что упомянул, о том, чтобы в рамках этого процесса отдельный блок был бы посвящен рассмотрению политических аспектов урегулирования, наряду с военными, наряду с гуманитарными.
To właśnie wpisuje się w naszą propozycję, o którym właśnie wspomniałem, aby w ramach tego procesu oddzielny blok był poświęcony rozpatrzeniu politycznych aspektów uregulowania obok kwestii wojskowych oraz humanitarnych.
Понятно, что не от нас зависит реакция украинской стороны, но поскольку эта идея была воспринята позитивно президентом Трампом, мы рассчитываем, что он доведет ее и разъяснит ее киевским представителям, и мы получим реакцию.
Oczywiście nie od nas zależy reakcja strony ukraińskiej, ale ponieważ pomysł ten został pozytywnie przyjęty przez prezydenta Trumpa, liczymy, że przekaże ją i wyjaśni przedstawicielom Kijowa. I wtedy otrzymamy odpowiedź.
Это стало бы важным шагом по повышению уровня переговоров, по повышению степени конкретности и по приближению к рассмотрению ключевых вопросов, которые требуется решить для устойчивого урегулирования.
Byłby to ważny krok w kierunku podniesienia poziomu negocjacji, konkretności i zbliżenia do rozpatrzenia kluczowych kwestii, które należy rozwiązać w celu osiągnięcia trwałego porozumienia. W każdym razie, jak już powiedziałem, jesteśmy gotowi na wszystkie formaty, ale jeśli chodzi o spotkania na najwyższym szczeblu, konieczne jest jak najdokładniejsze przygotowanie ich na wszystkich poprzednich etapach.
При всех обстоятельствах, как я уже сказал, мы готовы к любым форматам, но когда речь идет о встречах на высшем уровне, необходимо самым тщательным образом их подготовить на всех предшествующих ступенях.
Presja na Ukrainę jest więc coraz większa, co potwierdził też sekretarz skarbu Scott Bessent, który powiedział, że Trump nie wyśle już więcej amerykańskich pieniędzy na Ukrainę.
Since he got into the Oval on January 20th, President Trump has been talking about not sending any more money to Ukraine.
Odkąd 20 stycznia objął urząd prezydenta, prezydent Trump mówi o tym, że nie wyśle więcej pieniędzy na Ukrainę.
We did this economic partnership, which once this conflict stops, could pay off big for the American taxpayer.
Nawiązaliśmy partnerstwo gospodarcze, które po zakończeniu konfliktu może przynieść ogromne korzyści amerykańskim podatnikom.
We can recoup our investment.
Może odzyskać nasze inwestycje.
If Ukraine does well, we do well.
Jeśli Ukraina poradzi sobie dobrze, my też sobie poradzimy.
The conflict stops, and the conflict's got to stop for the economic partnership to really kick in.
Konflikt się zakończy, a musi się zakończyć, aby partnerstwo gospodarcze naprawdę zaczęło funkcjonować.
We're going to start with some investments now.
Musimy zacząć od pewnych inwestycji już teraz.
So I think President Trump is very vigilant.
Myślę więc, że prezydent Trump jest bardzo czujny.
Right now, we are selling arms to the Europeans, who are then selling them on to
Obecnie sprzedajemy broń Europejczykom, którzy następnie sprzedają ją Ukraińcom.
Ukrainians.
Tymczasem Steve Witkoff potwierdził, że Trump chce jak najszybciej osiągnąć porozumienie, co wiąże się z pominięciem zawieszenia broni, co z kolei najpierw chciałaby uzyskać Ukraina.
We're in a negotiation, mediated, and I think we're going to be very successful because of the leadership of President Trump.
Jesteśmy w trakcie negocjacji i myślę, że zakończą się one sukcesem dzięki przywództwu prezydenta Trumpa.
But there were concessions almost immediately made on the part of the Russians in the first meeting in Alaska.
Jednak już podczas pierwszego spotkania na Alasce Rosjanie niemal natychmiast poszli na jakieś ustępstwa.
And part of getting those concessions was learning whether we were going to be able to see the Russians prepared to be more accommodating.
Częścią uzyskania tych ustępstw było sprawdzenie, czy Rosjanie rzeczywiście są gotowi na jakieś większe ustępstwa. Było jasne, że jest to dla nas bardzo ważna informacja wywiadowcza.
And it was clear that's a bit of intelligence that's really important for us to see.
Prezydent niemal natychmiast to doprecyzował.
And the president fleshed that out almost immediately.
To właśnie spowodowało, że spotkanie to trwało tak długo.
And that's what led to the length of the meeting.
Zostaliśmy tam dość długo, ponieważ faktycznie osiągnęliśmy postęp w kwestii tego, jak możemy dojść do porozumienia pokojowego.
We stayed there for quite some time because we actually made progress on how we might get to a peace deal.
Wiecie, porozumienie o zawieszeniu broni jest bardzo, bardzo łatwe do złamania, ponieważ nie zawiera wszystkich niezbędnych elementów.
A ceasefire deal is very, very easy to break because it doesn't have all the ingredients attached to it. A peace deal is much more different.
Porozumienie pokojowe jest zupełnie inne, jest znacznie bardziej solidne.
It's sturdy. And the president began to sense in this meeting in Alaska that we had a lot of the precursors agreed to for a peace deal.
Podczas spotkania na Alasce prezydent zaczął wyczuwać, że uzgodniliśmy wiele elementów wstępnych porozumienia pokojowego, więc dlaczego nie dążyć do zawarcia pełnego porozumienia?
So why not pursue an entire peace deal? And of course, in this sort of nutty world, he got
Oczywiście w tym zwariowanym świecie został za to skrytykowany. Siedziałem, patrzyłem i szczerze mówiąc, nie wierzyłem.
criticized for that. I sat and watched it and marveled at it, to tell you the truth.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.